Cześć, cześć, cześć. Dzień dobry, dzień dobry, witam Beata BM. No to cóż, kolejny dzień wyzwania. Dzisiaj minuta 30 sekund. Damy radę? Myślę, że tak. Spokojnie wytrzymamy ten czas. Ale najpierw oczywiście zaczynamy od rozgrzewki, tak? Więc ręce zaczynają swoją pracę, tak? Rozgrzewamy się. Rozgrzewamy nadgarstki. Za oknem, słuchajcie, jeszcze ciemno. To jedne z najkrótszych dni w roku. Wiem, że dużo osób wtedy ma jakieś depresje, jakieś takie niefajne dni, ale trzeba to zmienić, słuchajcie. Trzeba wstawać z dobrym nastawieniem, z uśmiechem na ustach, witać każdy dzień. Nawet jeśli za oknem widać, że nie jest za fajnie. Są chmury, to pomyślcie, że ponad tymi chmurami zawsze jest słońce. Ono zawsze świeci. Trzeba tylko inaczej spojrzeć na świat i będzie wszystko w porządku. Trzeba myśleć pozytywnie. Ops, tą klatkę troszkę rozgrzejmy, tak. Dobrze, kochani. No to możemy teraz przejść do głowy, tak? Troszeczkę głowę rozgrzejmy. Pokręćmy szyją, głową, tak? Hop. W drugą stronę. O, teraz biodra. O, teraz troszeczkę o w ten sposób pokręćmy, tak? Rozgrzejmy się. Jeszcze raz przypomnę, dzisiaj minuta 30 sekund. Drugą stronę. Ja mam nadzieję, że jesteście wyspani, słuchajcie. Ja nie śpię od 5 już rano. Gimnastykuję swój umysł. Lubię wtedy sobie poczytać, bo rano to wiecie, no w tej chwili też wszyscy domownicy moi śpią. Będą się budzić pewnie koło 7 wszyscy, a ja już nie śpię. A ja już po prostu działam. No to co? Patrzę się na swój minutnik. Ops, dochodzi dwie. No to już. Kładziemy się i robimy dechę. Tak. Już jest za nami pierwsze 10 sekund. No to liczymy. Minuta i 30 sekund, tak? Już jest za nami 20 sekund. No.
I już będzie teraz 1/3 czasu, bo już mamy 20 sekund za nami. 30 sekund, przepraszam, za nami. Jeszcze mamy minutę. Będzie dobrze, słuchaj. Fantastycznie. Napinamy, pamiętaj, mięśnie, całe mięśnie całego ciała. Tak? I oddychamy. Nie zapominamy o oddechu. No. Już jest za nami minuta. Jeszcze mamy 30 sekund. No. Dajemy, dajemy czadu. Tak? Jeszcze 20 sekund. <laughs> I będzie rewelacyjnie. Dasz radę. Dasz radę. Jeszcze zostało nam 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I szeroki uśmiech poproszę. Udało Ci się. Jesteś the best. Rewelacja, słuchaj. No to teraz trzeba się troszkę rozciągnąć, tak? Oczywiście, co, skoro mięśnie brzucha tutaj najwięcej chyba pracują, to trzeba je rozciągnąć. No to robimy pozycję. Hop, rozciągamy. Przy każdym wydechu sięgaj niżej i niżej biodrami. O, ktoś ma pobudkę w moim domu. Komuś dzwoni telefon. Dobrze. No to teraz mięśnie pleców troszkę rozciągniemy. Op. I oczywiście nogi. Op. Do góry. I daleko, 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 daleko sięgamy przed siebie. I teraz w dół. Hop. Powoli się podnieś. I znowu do góry wdech. Schodzimy powoli, powoli napinamy, naciągamy, naciągamy te mięśnie pleców przed siebie, przed siebie. I schodzimy coraz niżej, coraz niżej. Super. Dobrze, teraz ręce. Rozciągnijmy też te plecy przy okazji. Przytul tą rękę mocno do siebie. Poczuj rozciąganie. Bo całe plecy powinny też pracować. I teraz druga ręka.
Porozciągajmy, porozciągajmy teraz to wszystko. Super, fantastycznie. To teraz głębokie wdechy i schodzimy przy wydechu na dół. Jeszcze raz głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Kochani, fantastycznego dnia życzę. Pamiętaj, uśmiech na twarzy. Jeśli Ci to nie wychodzi, wsadź długopis między zęby, potrzymaj minutę i zobaczysz, co się stanie. Będziesz się sam z siebie śmiać i uśmiechać od ucha do ucha. Trzeba być każdego dnia pozytywnie nastawionym. Gimnastyka, ćwiczenia pomagają wyzwolić endorfiny, czyli hormony szczęścia. Ja wczoraj miałam też dużą dawkę endorfin, bo byłam na tańcach. Taniec też jest super. Naprawdę zachęcam Cię do tego, żebyś ćwiczył, żebyś uprawiał jakąś dziedzinę sportu. Nie mówię jakoś wysiłkowo, wyczynowo, ale amatorsko dla siebie samego, żebyś poczuł się lepiej, żeby endorfiny zostały wyzwolone i żeby dzień zaczynał się po prostu fantastycznie i cały był taki naprawdę super. I tego Ci właśnie dzisiaj życzę, takiego super dnia. Spodobało Ci się? Zalajkuj, zasubskrybuj. Oczywiście film będzie dostępny też na YouTube, więc zapraszam też na tamten kanał. Super fantastycznego dnia. A jeżeli oglądasz na YouTube, zapraszam na Face'a. Też tam jestem. Miłego dnia.